Epizod drugi. Przystanek drugi.
Tak to wygląda.
Ryż z syropem.
Nie wiem, zobaczymy formę. Nie wiem, czy...
Zobaczmy. O, świetnie. Na bikini brzuch idealny. Pokaż nogi. Zachary startuje fitness. Majtków nie ściągaj. O. Kozak. Super. No. Coraz lepiej nabija. A jesteśmy przy stacji. Żeby było jasne.
Pokaż za nami, co jest.
No.
Za nami tłum gapiów.
W Warszawie jesteśmy.
Jesteśmy w Warszawie aktualnie.
Oni zobaczą, kurwa, wieśniak, jak się formę robi.
Dojeżdżamy do Wawy. Przed chwilą pan powiedział, że ładujemy kielona z wódą do ryżu i się bardzo zdziwił.
Jest zimno, dlatego jestem, ale patrzcie, jaki suchy, kurwa. Bez skóry nie ma.
Słuchaj. Co się dzieje?
Ty nie słyszałeś, co ten koleś powiedział?
No, kielona, kurwa.
On, on się...
Jeszcze kielona, kurwa.
On, on jeszcze kiel...
Klona, kurwa!
Kielona!
Klona!
Przecież on miał kieliszek w ręce.
No.